Cześć czołem, Tomasz Migdałek, Birofile w Logopiwie, kolejne wydanie piwnych okazji. Zaczynamy od Kauflandu, oferta do 24 kwietnia, tutaj browar Nok i faza wstępna za 5,89, melonowe zbytowa za 4,99, Dr. Brew, piwo miodowe za 4,49, bardzo ciekawe Polish Pale Ale z browaru Waszczukowe za 5,19. Następnie mamy browar Nepomucen Orange Pale Ale za 5,79. Mamy także klasycznego niemieckiego Bitburgera Pilsa za 3,79. To taki tutaj akcent niemiecki. Także mamy coś z kraftu i mamy coś z Niemiec w Kauflandzie. Do 24 kwietnia ta oferta obowiązuje. My już wychodzimy z Kauflandu, udajemy się do Tesco. Oferta do 20 kwietnia, tutaj zestawy z browaru Fortuna, Komes i Miłosław waży śmiało ze szkłem za 29,99. Ponoć obniżka. To tyle, jeśli chodzi o Tesco. My już jesteśmy w Carrefourze do 20 kwietnia. Piwa z browaru Amber, Żywe i Grand Imperial Porter za 3,99, czteropak Namysłowa za 9,99, a także Książęce Weizen, Porter, a także IPA za 3,49. To tyle, jeśli chodzi o Carrefoura. My już jesteśmy w Polomarkecie, oferta do 23 kwietnia tutaj za 5,99 z Polokartą piwa z browaru Pinta i to szeroki wybór. Aja Pale Ale, Czarna Dziura, Atak Chmielu, Modern Drinking, Otomata IPA, Ognie Szczęścia, Hazy Morning, Okidoki i Odsiecz Wiedeńska. Szeroki zestaw piw z browaru Pinta, 5,99 z polokartą. Ale to nie koniec, ponieważ również w Polomarkecie mamy Namysłowa Pilsa 4 sztuki za 2,29 puszka pintowa. 2,29 sztuka przy zakupie 4 sztuk. Bojan Toporek, bardzo solidny lager za 3,49. Polecam, przynajmniej mi smakował do tej pory jak piłem. A także Warmińskie Rewolucje i Kormoran Jasny też z polokartą za 3,99. W ogóle wszystko z polokartą taniej. Jesteśmy w Aldim. Oferta od 23 do 28 kwietnia, czyli od najbliższego wtorku. Glob Specjal z browarów łódzkich za złoty 99, Pierwsza Pomoc z browaru Pinta za 4,99, Warmińskie Rewolucje za 4,69, a także piwo Polej po kiełbasie z Craft Labu za 4,99. To tyle, jeśli chodzi o Aldiego. My już jesteśmy w Lidlu, oferta od 18 do 20 kwietnia.
Atak chmielu z browaru Pinta za 6,99, Jungle IPA z innych beczek za 6,99, Miś Wojtek Summer Ale z miętą za 6,99, czyli mamy trzy kraftowe propozycje przed świętami wielkanocnymi w Lidlu. Tak to wygląda w tym tygodniu, ostatnie przed świętami wydanie piwnych okazji. Gdyby się tak zdarzyło, że nie będzie filmu jakiegoś kolejnego, to profilaktycznie już Wam życzę bardzo udanych, rodzinnych i pełnych refleksji świąt wielkanocnych, ale podejrzewam, że jeszcze gdzieś tam o tym wspomnę, ale tak na wszelki wypadek wspominam już teraz. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za uwagę. To wydanie Piwnych Okazji dobiega końca. Bardzo Was pozdrawiam i tradycyjnie życzę udanych zakupów. Tomasz Migdałek, Birofile w Logopiwie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach i oczywiście na live'ach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!